Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie gramy w taką gierkę. Wrócimy do wszystko. Co jest? No. I tak, dzisiaj gramy sobie w taką gierkę, co właśnie widzieliście. No. I zapraszam odcinek. O, trzeba uważać, żeby oni nas nie zabili. Jeśli ktoś w tym momencie gra teraz w tą grę, no to go serdecznie pozdrawiam. O, właśnie, czekajcie, przebrałam się w ogóle, jak się wam pokażę, tak? O, za chwilę wam dokładnie pokażę, jak się przebrałam. Bo taki znalazłam darmowy strój, o. No, takie buzie sobie i miałam sobie piżamowe, ale tamten mi się już nie podobał, no to sobie zmieniłam. Dobra, zapraszam na odcinek, jak chcecie, zostawcie dużo łapek w górę. Muszę się słuchać hałasy, bo mam otwarte okno. I słuchajcie, chciałam powiedzieć, że się zastanawiam, czy nie mieć kanału blogowego, czyli z prawdziwego życia. Ale to się zobaczy, może będzie taki kanał. No, się zobaczy. Dobra, zapraszam na odcinek, jak chyba już to mówiłam. Jak ja się zgadzam, to mówię takie rzeczy, że... Tak, to... to się... Ej! Nie, no zabiło mnie, widzieliście sami, ja nie mogę. Ty jak to mam pytanie przejść? Aaaa! Dobra. I się zbiegamy w to, ale nie wiem, do, może zagramy do jakiegoś tam levelu, ale nie wiem, zobaczycie do jakiego levelu. Bo ja chyba nie wiem, do jakiego levelu się zag- nie wiem, do jakiego levelu zagram. Uf, udało się. Czekajcie, sobie chyba mam telefon, czekajcie. Nie ma go, to jest muzyka, tylko ja się zagra, żeby... Dobra, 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 dobra. Hopa! Dobra. Nie ma, ale muszę być silny, żeby mi coś innego nie złapało, bo... Opa! Hop. Nie, jak widzicie, właśnie mi zrobił. O nie. Tak, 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 tak. Hop. Idziemy, jak widzicie, do levelu czwartego. Będziemy grali aż do levelu... Ja zobaczymy do jakiego, bo ja dokładnie nie wiem. Hop. Nie, to ja. Jezus. Ej, jak to mam zrobić? Przepraszam bardzo. Aha.
Idziemy sobie tutaj. No. E, a, i chciałam powiedzieć, że będziemy grali do piątego levelu albo do szóstego. Nie wiem jeszcze, zobacz, zobaczę jak to będzie, bo jest tu dziewięć ogólnie leveli. Ostatnio przeszłam <laughs> z moją koleżanką. Yy, do, ja przeszłam do ósmego, ona przeszła do końca, czyli do dziewiątego. Yy, czekajcie, to jest słaby zaułek, czy co? O nie, to nie jest słaby zaułek, dobra, dobra. O nie, to nie, to nie. A, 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 dobra, jest, uff. Dobra, przesuń się gościu. Oh my god, oh my god, oh my, oh my. Nie pamiętam, gdzie tu się szło. Jak się słaby zaułek. O nie, dobra. Level piąty. Słuchajcie, przejdziemy do szóstego levelu i ten odcinek ma... A, tyle. To nawet może do szóste albo siódme się zobaczę. O nie, to jest to. To jest, słuchajcie, to jest przezroczyste, to jest trudny level. Ha! A nie, słaby zaułek. A! Chyba się udało. Co pierwszy? Jak pierwszy? To się... A, super, się cofnęła. Się cofnęła, dobra. Ta dziewczyna tutaj przeszła. Hop. Hop, hop. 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 Jak tu przejść? Słaby zaułek. Ale się znowu słaby zaułek chyba. Nie ma tu gdzie przejść, ja nie wiem, słuchajcie. Jak to zrobić? Nie, no to dziewczyna to zrobiła. Znowu słaby zaułek. Hop. Coś tu.
Dobra, dobra. Nie, nie mogę. Hop. Nie mówię wam, to jest naprawdę trudne. Dobra. O nie! Ajajaj, sami widzicie? Dobra. Teraz ktoś to zrobił, ktoś... Nie wiem, jak to oni to zrobili. Nie wiem, po prostu, słuchajcie. Jednak chyba przejdziemy do szóstego. Jak się tak zbytnio długo nam to nie uda, no to przejdziemy do piątego tylko, bo nie, nie, nie wiem, łapa dwa, ile? Nie! Ajajajaj. Słuchajcie, widzimy się albo jak tu przejdę, albo już jak już trochę, albo jak już trochę przejdę. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że nie mogę tego zrobić, nie mogę przejść, więc będziemy kończyli ten za chwilkę odcineczek. Chciałam powiedzieć, że w którym byłam YouTube, miałam się do ekipy i wzięłam ostatniego do ekipy. Właśnie widzimy się za chwilkę i pokażę wam zdjęcia. Właśnie jesteśmy i dzisiaj miałam loda ekipy. Jest to loto zrobiłam, żeby ludzie wstawiłam na Instagrama. No tak, suwam tu jeszcze pokazać. O, pokażę wam jeden film, który nagrałam na taką sobie na TikToka. Więc tak, wchodzimy sobie na TikToka.
To już jest koniec.
Słuchajcie, bo taki bardzo głośno, muszę trochę telefon ciszyć, więc będziecie mnie słabiej ściszyć. Ale tak, no, tu pokazywałam dwa filmy, które dzisiaj nagrałam. W sumie trzy nagrałam, tylko dwa, dwa pokażę. Wpadajcie, to jest właśnie mój TikTok. Wpadajcie na niego, nowe konto.
To już jest koniec.
Słuchajcie, bo coś się stało.
To, to już jest.
Nie wiem, co się stało. Słuchajcie. Muszę jeszcze raz chyba wejdę.
To już jest koniec. To już jest.
Hmm.
To już jest.
Nie wiem, słuchajcie, co się stało, ale dobra, to nie wezmę po prostu.
To już jest.
Wpadajcie po prostu na te filmy i zobaczycie, jak nie to dawaj w sprawie. Ale dobra, to jak chcecie zawsze subskrybujcie mój kanał i to pa do następnego odcinka!